Witajcie, urzekające. Chciałabym podzielić się z Wami, jak wpłynęło na mnie poznanie urzekającej. Jak zmieniło się moje podejście do siebie, do ludzi, do świata, do mojej rodziny. Dzięki temu, czego doświadczam, czego uczę się, co nabywam, właśnie w urzekającej. Urzekającą poznałam z 2 lata temu. Przyglądałam się, obserwowałam, czytałam. Ona cały czas krążyła wokół mnie. Jednak takim znaczącym, przełomowym momentem był czas, kiedy masa biednych, zagubionych kobiet wyszła na ulicę, chyba nie do końca zdając sobie sprawę, o co idą walczyć. I strasznie mocno dźwięczały mi w głowie słowa, że to nie jest mój strajk, że ja się pod tym nie podpisuję. To nie jest strajk wszystkich kobiet, nie mój, nie mój, jestem kobietą, ale nie podpisuję się pod tą kobiecością. I tu pragnęłam takiego wsparcia, wzmocnienia, jak pokazać, że można inaczej, bez walki, bez wulgaryzmów. Jak pokazać, że nie o to w życiu chodzi. Byłam w kursie o nowej kobiecości, zawładnął moim sercem, nauczył mnie nieść dobro, nieść piękno samą sobą. Bez nawracania, bez komentowania, dyskutowania, po prostu zmieniając siebie, bo jedyna osoba, jaką możemy zmienić, to jesteśmy my same. Zmieniając siebie, zmieniam otoczenie, promieniując, rozsyłając promienie mojej zmiany, mojego dobra, mojego piękna. Dzięki temu wiele osób z mojego otoczenia poczuło się otulone łagodnością, dobrem, wsparciem. Wiele osób zmieniło myślenie, zobaczyło, że można inaczej. I to jest tylko na chwałę Pana. I tylko dzięki Niemu niech dobro się niesie. Kolejnym ważnym kursem był oczywiście fundament. Największe owoce, jakie z niego wyniosłam, to wdzięczność. Była najpierw moja osobista praca nad wdzięcznością, nad tym, żeby każdego dnia szukać dobra, żeby ukierunkować myślenie, odsuwając się od negatywizmu, od narzekania, marudzenia, żeby szukać dobra i piękna. Zaraziłam tym moją rodzinę, zaraziłam tym moje dzieci, mojego męża. Owoc jest taki, że codziennie wieczorem spisujemy w zeszycie 5 rzeczy, za które jesteśmy wdzięczni Panu Bogu. Mimo że czasami są rzeczy trudne, czasami jest dzień przepłakany, czasami jest niemoc, bezsilność, to dziękujemy Panu Bogu za to, bo każda trudność jest nauką, każda porażka nas uczy, więc jest warta i cenna.
I tego Wam wszystkim życzę, żeby odkrywać wartość relacji, nie racji. Nie chodzi o rację, chodzi o relację. A każda relacja będzie pełna, będzie piękna, jeżeli będzie oparta na fundamencie Zbawcy, na fundamencie Króla. Dzięki. Wszystkiego dobrego.